Kontrola i dostosowanie właściwego ciśnienia w oponach to czynność, o której nie zawsze pamiętamy. Kilka chwil poświęconych na jego sprawdzenie i wyregulowanie pozwoli na zaoszczędzenie nie tylko pieniędzy, ale również na uniknięcie niebezpiecznych sytuacji na drodze. Odpowiednie ciśnienie w oponach ma ogromny wpływ na bezpieczeństwo. Badania Bridgestone pokazały, że aż 6% wypadków śmiertelnych na drogach spowodowanych jest rozerwaniem, przebiciem lub spadkiem ciśnienia powietrza w oponie. Według badań niewłaściwe ciśnienie w oponie może wydłużać drogę hamowania nawet o 22%. Warto pilnować ciśnienia w oponach także ze względów ekonomicznych. Opony ze zbyt niskim ciśnieniem powodują zwiększone zużycie paliwa oraz znacząco skracają swoje przebiegi. W 2008 roku kierowcy Unii Europejskiej zużyli przedwcześnie ponad 29 milionów opon i spalili niepotrzebnie blisko 4 miliardy litrów paliwa. Zmarnowano przez to blisko 8 miliardów euro i uwolniono do środowiska ponad 9 megaton dwutlenku węgla. Badania przeprowadzone w Kanadzie wykazały, że posiadanie właściwego ciśnienia w oponach daje przeciętnemu kierowcy w skali roku 2 tygodnie jazdy bez tankowania. Prawidłowe ciśnienie w oponie umożliwia równomierne przyleganie bieżnika do drogi. Zbyt wysokie powoduje uniesienie bocznych części opony i przyspieszone zużycie środkowej części bieżnika. Z kolei za niskie ciśnienie nadmiernie obciąża skrajne części bieżnika i również powoduje nierównomierne zużycie opony. Sprawdź, co jeszcze warto wiedzieć.